Tak, wreszcie <laughs> dotarliśmy dzięki koledze S P siedem G X K, no bo niestety mm, mapy Google mnie wyprowadziły w cały świat. No piękne miejsce, zaraz tutaj pokażę, ale idę się po prostu przywitać tutaj z kolegami. Budynek leśniczówki. No pięknie wygląda. Tak, no czuję. To jest inny świat. Piękny grill. Namiot do spotkań. W Marysinie. Przed chwilą właśnie dojechał jeden z kolegów. Nawet nie wiem, która jest godzina. Ten kolega z Radomia jeszcze śpi. Całe towarzystwo śpi. Tak to po prostu wygląda. Ale nic, pomału się budzimy. Zbyszek jeszcze śpi. Ale jest wszystko ok. Bardzo ładny ten budynek yy, myśliwych. Na razie jest wczesny poranek. Nawet spojrzę na zegarek, która jest godzina. siódma czterdzieści siedem. Jeszcze koledzy śpią. Tu mamy bramę wjazdową. I tu jest taki chodnik prowadzący właśnie tam. Zaraz pokażę to z drugiej strony, jak wygląda. Już wczoraj był grillek robiony. I dzisiaj będzie od nowa robiony grill. Już kolega się morduje i targa drewno na opał. Tam mamy fajne to i toje. Mamy już pierwszego wystawcę. Trochę ręczniaków. No chyba zasilacz albo miernik. P M R-ki. ICOM. Nie, ICOM nie, to ICOM skrzynka jest tak. Tuner antenowy.
Synu, co ci kurczę?
Yy, tego. Ja mówię, no papierosa, na, naładowali mi siarki do papierosa i mi wybuchło i opaliło.
Osada koło łowieckiego Dzik w Marysinie.
Patrzę. No dobra, no nie yy, no to wiadomo, no, położyli, obandażowali tam o, o tego i, i tego.
Taki tu napis jest.
Za parę dni przychodzi w prasie, pisze z artykułem. Synu, ty mnie
Do kuchni.
Już śniadanko.
My tu coś tu kombinujemy ze śniadankiem, tam pomału.
Tu mamy po prawej stronie toaletę. Fajną, czystą. Szkoda tylko, że prysznic nie działa. No ale o,
Szkoda, że nie działa w czasie przy umywalce, ale przy umywalce też można, co najpotrzebniejsze można umyć.
tu można się... Ale kurnie piękny żyrandol. Zrobiony z rogów.
Ja mam garażyk, mam trzy na pięć metry. To mam V E B R stoi.
Zajmuje połowę garażu.
Cztery opryskiwacze odrzutowe zostawiłem sobie podwieszone.
Tu mamy kilka motocykli. No i skuter. Tam jeszcze jest pole do parkowania aut.
Jednego kupiłem leżaka magazynowy, jednego kupiłem niekompletnego, to zreanimowałem, podorabiałem, yy, pocynkowałem. Jeden jest kompletny, ale pokryty nalotem
Popatrz, jeszcze pod stołem jest.
To robił. To S S B. Tutaj może może jeden, znaczy jest jakaś modyfikacja Amerykanów, może dwa I S S B. Ale ja go to
U T jeden, więc zrobiłem sobie w ten sposób, że w wtyczkę, którą dali do kompletu, wsadziłem badanka i badanka zalutowałem.
Przejścióweczkę. Tak. Zalutowałeś.
Ale zobacz, zobacz jednak icon to icon. Kuźwa, inny ten paździerz nawet jest, nie?
No, to jest tak srebrzone jest wszystko.
No.
Tak, a tu masz, tu masz... No, no, no.
Jest kuźwa jednak, niby zwyczajnie, wiesz, o tak, no mówię tak, żeby nie robić, no, wiesz,
To jest jak, jak bakielit, nie? Takie. Zobacz. Jak bakielit.
No tak, wylewka tak zwana.
ale no wiesz, żeby nie robić tak, że nie wyrwie po
A
Tak, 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 tak.
prostu sobie przez przypadek, nie?
Czyli kontrolowany najsłabszy punkt.
czy teoretycznie Marcin powinieneś mieć
Mówi, że musi...
Będziemy rozpoczynać nasze spotkanie. Oczywiście mile, mile widziane jakiś, mile widziany jest cień.
Dobrze, to myślę, że powoli będziemy rozpoczynać nasze oficjalne spotkanie. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dwunastym już Podkarpackim Zjeździe Krótkofalowców w Marysinie. Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam wszystkie koleżanki i kolegów zrzeszonych w naszym oddziale i nie tylko. Witam wszystkich krótkofalowców, witam również wszystkich miłośników krótkofalarstwa. Oczywiście witam w imieniu swoim oraz członków mojego zarządu w osobach Pawła S O osiem F M, mojego sekretarza. Witam mojego skarbnika, chyba najważniejszą osobę w naszym oddziale, Krzysztofa S Q osiem Ewa Roman Stefan. Jest mi niezmiernie miło wszystkich Was powitać. Bardzo się cieszę z tego, że jest nas Was naprawdę bardzo dużo. Dodatkowo cieszę się, że wspaniała pogoda nam dopisuje i myślę, że wszyscy tutaj będziemy się wspaniale bawić, gościć, rozmawiać w zasadzie do jutra. Także tego sobie życzę. Ale oczywiście w moim spotkaniu, czyli w moim oficjalnym powitaniu chciałbym też również powitać moich wspaniałych gości. I zacznę od tego, że witam serdecznie mojego wspaniałego przyjaciela Zbigniewa S P osiem A U P, prezesa Jarosławskiego Oddziału Terenowego P Z K. Witam prezesa Tarnowskiego Oddziału Terenowego P Z K, Janusza S P dziewięć Las. Witam również byłego prezesa Tarnowskiego Oddziału Terenowego P Z K Zbyszka S P dziewięć I E K. Witam prezesa Krośnieńskiego Oddziału Terenowego P Z K Krzysztofa S Q osiem N G V. Witam mojego poprzednika Bogdana S P osiem B R, prezesa oddziału osiemnastego. Witam e, wiceprezesa Rzeszowskiej Krótkofalarskiej Sieci Ratunkowej e, Pawła S P osiem D A I i wszystkich członków również e, Rzeszowskiej Krótkofalarskiej Sieci Ratunkowej. Witam również zastępcę koordynatora Lubelskiej Krótkofalarskiej Sieci Ratunkowej Radka S Q osiem S E T.
Może my byśmy coś uratowali w tym czasie.
Witam członków zarządu Krośnieńskiej Krótkofalarskiej Sieci Ratunkowej w osobie Wojtka S Q osiem W. Witam również szefa Lubelskiej Obrony Cywilnej Wojtka S P osiem P O C.
A nie macie?
Witam również kierowników klubów krótkofalarskich, a tutaj między innymi jest kierownik klubu Piotr S P osiem M R D, prezes, kierownik klubu S P osiem P O P.
Witam również Grzegorza S Q osiem C B Y, inaczej mówiąc Gregor w drodze. Grzesiu, gdzie jesteś? Jest. Witamy Grzegorza, naszego youtubera, krótkofalar, krótkofalowca, miłośnika również podróży po Podkarpaciu i nie tylko, także jest nam też niezmiernie miło. Witam również członków grupy S N zero H Q, naszej reprezentacji.
Idziemy zrobić sobie wspólne zdjęcie. Pan prezes osobiście nakłada tu głosu. A my staniemy, idziemy w kolejkę.
Teoretycznie to powinno stać, bo ciężar jest rozłożony.
Rozłożone, no będzie stać.
Prezentacja anteny od My Friendów. Ale jest zarąbista.
No, no, jest rewelacja. O, to jest kurde.
No, jeszcze słuchajcie, jeszcze jak ona tak na jakimś trzymetrowej tyczce.
No.
No ale tam można pociągnąć przewód, nie?
No można.
Połączyć to.
Żabki, nie? I wtedy delta wychodzi.
No, jest delta, no.
Żabkami i tak i złożyć.
Piękna sprawa.
Delta wychodzi. Tu można jeszcze wkręcić podpórkę.
Pionową, po- piono, a, pionową
Tak, pionowo.
Na, na
podpórkę.
Tak.
zakończenie trzydniowej imprezy w Marysinie
Tu jeszcze wkręcisz rurę do góry i wtedy tak. I wtedy pod, podłapać, podłapać taki
kolega zaprezentował antenę zakupioną na AliExpressie. Jeszcze ostatni rzut oka. Piękne miejsce. Niesamowity klimat. Przespaniali ludzie. Polecam wszystkim, co by się tutaj udali. Cały czas trwa montaż anteny, podpięcie urządzenia, czyli radia. Koniec zjazdu.
Kolega zamówił sobie same basy.
I tu wpadli na genialny pomysł. Będą montować antenę. Robić łączności.
No.